I grotach znajdziesz tajemnicze sezamy i syreny w lśniących klejnotach.
Może tutaj się uda coś złowić. Chodź. Stań sobie tutaj. Chodź.
To Włościanka bardzo ładna, ale jakaś niedokładna, bo ma z butów jej wyziera. Patrzcie, tak nie bardzo jej przystoi, wredne babsko przecież wiecie.
Syrenko! A ja widziałem syrenkę.
Albo rybką. A czy mogłabym być przechwładną mórz władczynią cesarzową? Obejrzeliście teatralną adaptację bajki Aleksandra Puszkina w tłumaczeniu Juliana Tuwima zatytułowaną Bajka o biednym rybaku i o złotej rybce. Bajka opowiadała o
O chciwej, zachłannej żonie rybaka.
o biednym rybaku i o małej, sympatycznej, złotej rybce.